Maj to pierwsze tchnienie lata i pierwsze sokoły milenium, które szukają swoich siedlisk. A młode X-Wingi zapylają rośliny. A fani Star Wars ekscytują się 4 maja, czyli Międzynarodowym Dniem Gwiezdnych Wojen i z tej okazji witam Was na kanale Alto. To ja, BrodatyGeek, a dzisiaj pokażę Wam kilka naprawdę niesamowitych zestawów dla kolekcjonerów. Na początek ten liczący 584 elementy hełm Mandalorianina. No i myślę, że mimo tego, że Disney Plus jeszcze nie jest obecny w Polsce, to pewnie wszyscy fanatycy Gwiezdnych Wojen serial już oglądali. Jak? Nie mam zielonego pojęcia, ale nie mnie oceniać. Możecie postawić sobie ten model i patrzeć na niego z podziwem. A jak się prezentuje? Dajcie mi chwilę. Może i hełm Mando nie jest wielkości głowy człowieka i nie jest to skala 1 do 1, ale 18 cm wysokości wraz z podstawką. Tutaj też na podstawce właśnie macie taką plakietkę kolekcjonerską. To jest bardzo elegancki nadruk. Mamy tutaj logo LEGO, mamy również logo Star Wars i napis The Mandalorian. Natomiast sam hełm jest ozdobiony całą masą chromowanych klocków i to nie jest ta taka, wiecie, lekko matowa imitacja srebra. To jest naprawdę czyste srebro. Oczywiście, no nie takie prawdziwe, bo imitacja chromu, ale mimo wszystko zobaczcie, jak pięknie odbija się światło w promieniach słońca. No i myślę, że jeśli chodzi o odwzorowanie, jest to naprawdę wysoki poziom. Co prawda możecie też sprawdzić sobie inne hełmy, bo były już hełmy Vadera, był hełm Luke'a Skywalkera, a myślę, że chyba największe triumfy swego czasu święcił hełm pilota myśliwca TIE. Co prawda on już nie jest dostępny, ale myślę, że teraz możecie skupić uwagę na tym właśnie hełmie, z tego względu, że jak postawicie sobie obok na przykład figurkę Grogu do zbudowania, to już będziecie mieli komplet z serialu. A czy wśród Was jest ktoś, kto oglądał Imperium kontratakuje i nie pamięta imperialnego droida zwiadowczego? Na pewno nie. Ta postać wyłaniająca się zza zaspy na Hoth to jest po prostu ikona tego filmu i jego klockowa wersja świetnie oddaje jego klasyczny filmowy wygląd, co zresztą zaraz Wam pokażę. Konstrukcja składa się z 683 elementów i co istotne, droida możemy wypiąć sobie z podstawki kolekcjonerskiej, która nie dość, że imituje zaspę, to jest jeszcze wyposażona w taką plakietkę informacyjną, na której znajdziecie najważniejsze informacje na temat samego droida. A jeśli o niego chodzi, to po pierwsze możemy sobie pokręcić jego, nazwijmy to głową. Mamy tutaj takie wystające antenki i całą masę aparatury, która znajduje się dookoła. Wszystkie jego odnóża są naprawdę wyposażone w różnej maści drobne elementy, które służą do rzeczy, o których pewnie ja i pewnie wielu z Was nie ma zielonego pojęcia, ale naprawdę świetnie wygląda na półce.
I na koniec dwie totalne świeżynki, które zadebiutowały pod koniec kwietnia, czyli dioramy. Pierwsza z nich to Szturm na Gwiazdę Śmierci. Ona jest bardzo mocno przeskalowana, jest w takiej wręcz mikroskali, ale sami zobaczcie, jak się prezentuje z bliska. Jak powiedział Lord Vader, moc jest w nim silna i to też możemy wyczytać na podstawce. Ale jeśli chodzi o wygląd, mamy tutaj fragment, maleńki wycinek Gwiazdy Śmierci, gdzie trwa pościg, bo jak możecie zobaczyć, X-Wing Luke'a Skywalkera ucieka przed trzema myśliwcami TIE. No i mamy tutaj dwa TIE Fightery, ale jest również TIE Advanced, którym latał na co dzień Lord Vader. A jeśli chodzi o całe otoczenie, wydaje mi się, że wygląda naprawdę niesamowicie i okej, można twierdzić, że to będzie taki kurzołap, który po prostu gdzieś tam będzie stał na półce, czasem trzeba będzie go lekko odświeżyć, ale jako fragment naprawdę właśnie w mikroskali, takiej konstrukcji, która będzie wywoływała nostalgiczną łezkę w oku, to jest naprawdę fajna opcja, ale to nie wszystko, bo mam dla Was jeszcze jedną dioramę, która w mojej opinii wygląda jeszcze lepiej od tej. A druga z makiet to trening Jedi na Dagobah. Dagobah to naturalnie planeta, na której zamieszkał Mistrz Yoda i na której odnalazł go Luke Skywalker, żeby odbyć trening Jedi. No i chyba sami możecie zauważyć, że lądowanie raczej na planecie nie było zbyt miękkie, bo X-Wing Luke'a jest zanurzony w bajorze, ale mamy tutaj całą masę innych detali, no i też zaraz zobaczymy z bliska, jak to wszystko się prezentuje. Co ciekawe, diorama Dagobah jest zbudowana z równego 1000 klocków. To taki po prostu ciekawy smaczek. A jeśli chodzi o zawartość, znajdziemy tutaj minifigurkę Yody, znajdziemy również medytującego Luke'a oraz bardzo mocno ubłoconego R2-D2. No ale jeśli chodzi o główną część konstrukcji, jest to naturalnie dom Yody, osadzony w takim wielkim, starym drzewie. Obok znajduje się też fragment tego bajora, czy też bagna, w którym zatopił się X-Wing Luke'a i tutaj też można ustawić go w taki sposób, w sensie Luke'a, żeby udawał, że wyciąga X-Winga przy użyciu mocy. No i jak wiadomo, wtedy już był tak potężnym Jedi, że mógł opuścić planetę i skonfrontować się ze swoim ojcem. A wy jakie macie pomysły na świętowanie Światowego Dnia Gwiezdnych Wojen? Bo ja na przykład zabiorę na przejażdżkę mojego X-Winga i mojego Sokoła Millennium. Potem będziemy składać klocki i może odpalimy sobie Imperium kontratakuje, bo jest to moja ulubiona część Gwiezdnych Wojen. Dawajcie znać o waszych pomysłach, dawajcie znać też o waszych legowych kolekcjach na licencji Star Wars i pamiętajcie, niech moc będzie z wami.